Prawie dwa miliardy lat temu w dzisiejszą prowincję Ontario w środkowo-wschodniej Kanadzie uderzył potężny meteoryt. Utworzył drugi co do wielkości krater na powierzchni Ziemi. Bogactwo minerałów w tym miejscu odkrył przez przypadek inżynier kolejarz w końcu dziewiętnastego wieku. Powstałe w kraterze górnicze zagłębie Sudbury jest najbogatszym w Ameryce Północnej. Dziś jest tu obecna firma z Polski.
Pamiętam taką wypowiedź, czy, czy w dyskusji K G H M, K G B, właściwie bardziej się to jarzyło z, z jakimiś nieczystymi siłami niż z dobrą firmą górniczą.
You know what I mean? It'll, it'll slot down so the bottom comes to here.
Still here? Uh, it should still be good.
I think so. I heard the name, really didn't know anything about K G H M at all.
Słyszałem nazwę, ale o K G H M-ie nie wiedziałem absolutnie nic.
Polski potentat miedziowy, aby stać się bardziej konkurencyjnym graczem na rynku, opracował nową strategię. Pierwszym etapem było uzyskanie dostępu do jednego z najzasobniejszych złóż, chilijskiego Sierra Gorda. W rezultacie spółka dopięła największą transakcję w historii Polski i dołączyła do Ligi Liderów na rynku miedzi. Zanim jednak to się stało, trzeba było przezwyciężyć opory rządu, przekonać partnera i pokonać własne wątpliwości. Ten film ujawnia historię tej transakcji.
Byłem ostrożny i nawet sceptyczny, bo to jednak duże pieniądze i
Były momenty zwątpienia, ale my byliśmy przekonani, że jeżeli tego nie zrobimy, to co?
Człowiek zaczął używać miedzi w epoce kamienia łupanego. Siedem tysięcy lat przed naszą erą i od tamtej pory stał się od niej zależny. Miedź była pierwszym metalem odkrytym przez ludzkość. Dziś mówi się o niej czerwone złoto. Dlaczego?
Turn off every electrical thing that you have.
Wyłącz każdą elektryczną rzecz, jaką posiadasz.
No more computer, no more lights, uh, no more car, uh, no more refrigerator.
Nie masz komputerów, światła, samochodów ani lodówki. Jak byś się poczuł?
Um, how would you feel?
Miedź jest takim indykatorem rozwoju cywilizacyjnego. Dzisiaj w większym przypadku to jest oczywiście metal przemysłowy, ale też idzie w kierunku trochę takiego metalu finansowego. Wchodzi na takie etapy jak powiedzmy srebro czy złoto.
Jak dzisiaj patrzymy na cały świat, to kto jest, ma najważniejszą rolę w tym świecie? To są firmy, które mają złoża.
K G H M Polska Miedź jest pierwszym producentem srebra na świecie. Do niedawna spółka była na dziesiątym miejscu w rankingu producentów miedzi. Świat polskiej miedzi powstał w samym sercu Europy. W końcu lat pięćdziesiątych doktor Jan Wyrzykowski odkrył tu unikalne miedzionośne złoże. To była geologiczna sensacja drugiej połowy dwudziestego wieku. W ciągu ponad pięciu dekad wyrosło tu nowoczesne przedsiębiorstwo, które dziś staje się jednym z liderów na światowych rynkach metali nieżelaznych.
Pracowałem dwa lata przy budowie szybu L jeden, L dwa. Zbierałem pierwsze doświadczenia, bardzo były trudne, bo tam woda była w bardzo dużych ilościach.
W końcu roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego zaczęliśmy, rozpoczęli głębienie tego. Bo to wszyscy ludzie, tu, y, cały kombinat tym żył, tam zjeżdżał, oglądali. Kiedy doszliśmy już do tego złoża, wydobyli ten pierwszy kubeł, każdy chciał wywieźć ten kawałek dla siebie, zobaczyć, jak to tam wygląda.
Polska miedź od ponad pięćdziesięciu lat jest wydobywana z jednego złoża. Jednak jak każde zapasy, nieodnawialne rezerwy lubińskiego zagłębia mogą się wyczerpać. Praca głęboko pod ziemią, w wysokiej temperaturze stała się bardzo kosztowna. Dziś K G H M postawił na zdobycie dostępu do nowych złóż. Pozwoli to zmniejszyć koszty wydobycia surowca i umocnić pozycję firmy na światowych rynkach.
K G H M przez wiele lat był postrzegany przez inwestorów i krajowych, i zagranicznych jako spółka, która ma tylko złoża w Polsce. I jest takim lokalnym graczem, dużym, ale lokalnym. Wszystkie duże koncerny surowcowe poszukują złóż na całym świecie, wydają na to ogromne pieniądze. K G H M jak gdyby nie uczestniczył w tym procesie.
W dwa tysiące ósmym roku Polski Kombinat Miedziowy zaczął pracować nad nową strategią rozwoju. Głównym celem było uzyskanie bezpiecznego i długoterminowego dostępu do bogatych złóż miedzi i innych metali, w tym do złoża Sierra Gorda w Chile. Żeby zrealizować to założenie, spółka musiała wyjść poza granice lubińskiego zagłębia.
Jeżeli chcemy polować na słonie, to musimy pojechać do kraju, w którym te słonie żyją. Jeżeli pięćdziesiąt procent tych złóż miedzi występuje właśnie w pasie Ameryki Północnej i Południowej, to nasze szanse na znalezienie czy zakupienie tego złoża dramatycznie wzrastają, jeżeli się skupimy na tym terenie.
Potencjał rozwoju dla tak dużej firmy na rynku polskim jest mocno ograniczony, więc najlepszym kierunkiem jest poszukiwanie złóż na rynkach, gdzie ten surowiec jest dostępny, gdzie koszty wydobycia są niskie. To robią wszyscy duzi gracze na świecie.
K G H M już raz w swojej historii zainwestował za granicą. W latach dziewięćdziesiątych ówczesny zarząd spółki kupił złoża miedzi i kobaltu w Afryce. Firma straciła wtedy blisko czterdzieści milionów dolarów.
Myśmy mieli taką przygodę i o czym trzeba uczciwie powiedzieć, niefortunną. Ona się kończy, to jest przygoda z naszym małym złożem Kipapile w, w Kongu, gdzie z, powiem z przesłanek Obiektywnych K G H M stamtąd musiał czy powinien wyjść. I od tego momentu oczywiście to był taki cień przy podejmowaniu decyzji typu, czy K G H M powinien wyjść za granicę, czy potrafi.
Quadra F N X była jedną z większych kanadyjskich spółek zajmującą się wydobyciem miedzi z siedzibą w Vancouver. Firma była właścicielem projektu Sierra Gorda. Kiedy Kanadyjczycy